Ty piszesz do mnie, kiedy masz czas, a ja odpisuję od razu, kiedy widzę wiadomość od ciebie. To jest różnica między nami. I tu nie chodzi o to, czy odpisujesz od razu, czy nie. Tylko ja traktuję cię jako priorytet, a ty odpisujesz, kiedy masz ochotę. I wiecie, często jest ten problem, że staramy się i biegniemy za miłością, ale często jesteśmy właśnie tylko tutaj na chwilę. I po pewnym czasie robimy krok w tył, odwracamy się, wycofujemy, bo nie mamy siły prosić, starać się, żebyśmy dostali trochę więcej. Problem w tym, że często jest tak, że zaczyna się ta druga osoba starać. Tyle, że często jest za późno. Pozdrawiam.